Najprościej w świecie mówiąc, film o miłości to jest chyba drugi w życiu, trzeci w życiu scenariusz przeczytany e, jakby pod takim, no miłość, no. I to jest naprawdę hardkorowy sznyt tej miłości.
Scenariusz, który napisała Kasia Sarnowska, okazał się na tyle oderwany od rzeczywistości, na tyle oderwany od mojej rzeczywistości, od mojego życia, że mogłem się w to zaangażować.
Scenarzyści, zresztą Bartek i, i, i Kaśka, gdyby oni chcieli zrobić film biograficzny, to postaci nazywałyby się Magdalena Prokopowicz i Bartosz Prokopowicz. Nasze postaci nazywają się Benedykt Bilski i Lena Zybert.
Jedno życie, potem drugie życie się splata, potem te życie się rozplatają, po to, żeby znowu się spleść i, i, i w końcu zostaje jedno z nich, nie? Plus jeszcze ktoś.
Robiliśmy już sceny nad morzem, robiliśmy sceny w drodze, robiliśmy sceny jakieś pościgowe, gdzie trzeba było kamerę montować na samochodach, yy, gonić za samochodem grającym, yy, więc to, to jakieś było super niebezpieczne.
Przechodzimy przez cztery lata tych bohaterów. Czyli to jest taki swoisty kolaż emocjonalny, mm, scen plastycznych, surrealistycznych, alegorycznych, em, fajnych dialogów, jakby napisanych bardzo ciekawym językiem literackim, które nie do końca są nośnikiem jakby emocji, bo jakby emocje i prawda są zawarte jakby w oczach, w akcjach, w interakcjach.
Magda była pomysłodawczynią filmu. Scenariusz powstał zupełnie z innych rejonów. Oczywiście wiele jest zapożyczeń, ewentualnie jakichś kontekstów z ich życia. Natomiast w większości jest to fikcja literacka, natomiast nigdy nie budowaliśmy tej roli, nie czerpaliśmy z życia Magdy i z tego, jak Magda tak naprawdę była.
Już mi się wszystko w życiu zaczęło sy- inaczej nie zaczęło sypać, już się wysypało wszystko w życiu, już nie chcę, nie chce mi się specjalnie tego życia jakoś kontynuować i nagle się pojawia światło w tunelu w postaci osoby, która tak naprawdę sama yy, od życia dostała szpilę nagle wielką, nie? Bo się dowiedziała, że ma raka.
I on zupełnie przewraca wszystko do góry nogami. Całą moją decyzję, która zapada i, i jest to decyzja o tym, że Lena nie chce się leczyć, wtedy spotyka Benka, który kieruje ją na zupełnie inne tory.
Zawsze chciałem swój, swój pierwszy film zrobić z bratem.
Rozumiemy się bez słów, bo też wiele lat przepracowaliśmy razem. Ja szwankowałem Bartkowi filmy, teatry telewizji, pracowałem z nim już jako operator przy, przy reklamach. No poza tym tak jakby wychowaliśmy się razem, oglądaliśmy te same filmy, edukację szkolną w tej samej szkole, niemalże ci sami profesorowie. No i wrażliwość, wydaje nam się, mamy, mamy podobną.
Każdy z nas ma jakieś doświadczenia miłości, miłości zawiedzionej, złości, upadku, gniewu. No, O tym też to jest, tak? O uczuciu, o próbie dogadania się w obliczu choroby terminalnej.
Moda na to, że miłość to pluszowy miś. No a tutaj jest troszeczkę inaczej. Że yy, Stairway to Heaven, że to są, to jest, oj, oj, oj. Te słowa, ja teraz tu nie chcę być jakiś górnolotny używać, że Karol Wojtyła, nie lękajcie się, tak? Bóg jest miłością i te sprawy, szczególnie jeżeli mam koloratkę, jestem tylko aktorem czasami. Jeszcze w tym miejscu w kościele to wszystko jest prawda. To jest tak niepowtarzalna historia i dająca tak do myślenia, jak można zostać zaskoczonym. I co trzeba zrobić? Może nie co trzeba zrobić, bo nie ma recept gotowych. Jak trzeba uzbroić się w rodzaj nawet pokory wobec tego, że my mamy plany. Bardzo łatwo tym rozśmieszamy tego Najwyższego. Ja, Benedykt.
Ja, Benedykt, biorę Ciebie, Leno, za żonę. I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie obudzę
Nie opuszczę.
Nie obudzę.
aż do śmierci.
Tak mi dopomóż.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.